Bluszcz. Była to jedna z tych starych, zapomnianych posiadłości, które tonęły w mroku lasu jak zapomniane sny w umyśle starca. Stojąca na skraju miasteczka, otoczona wysokimi drzewami, wydawała się być niemal przywołaniem tajemnic. Dom był miejscem, o którym mówiono wiele historii, ale żadna z nich nie była w stanie w pełni opisać tego, co działo się wewnątrz jego starych, zapadłych ścian. Opowieści o posiadłości krążyły pośród mieszkańców, powodując, że żaden z nich nie odważył się zbliżyć na odległość dłuższą niż strzał z wiatrówki. Ale młody Ethan nie był tak łatwo przestraszony. Fascynacja nieznanym wiodła go ku tym opuszczonym miejscom. W jedną ciemną, ponurą noc Ethan zdecydował się, że przekroczy próg legendarnego domu. Skryty pod kocem, z latarką w dłoni, powoli wtargnął do wnętrza. Przekraczając próg, zastał nie tylko spodziewany bałagan, ale również coś więcej. Wnętrze było tak, jakby ktoś je opuścił w pośpiechu, jakby zniknął w ciemnościach, pozostawiając za sobą krzesła przewrócone na bok, książki rozrzucone po podłodze i stary, trzeszczący zegar na ścianie, który odmierzał czas w bezruchu. Wydawało się, że dom trzyma w sobie coś więcej niż tylko pamięć. Światła latarki tanecznie odbijały się od starych mebli, tworząc monstrualne cienie na ścianach, które wydawały się żywe, jakby miały swój własny umysł. Ethan drżał, ale jego ciekawość przeważała nad strachem. Wyciągnął dłoń i zaczął odsuwać firanki, jednocześnie zastanawiając się, co kryje się za starymi oknami. Głęboko w lesie czas płynął inaczej, a dom wydawał się żyć własnym życiem. Często Ethan miał wrażenie, że coś go obserwuje, coś, co nie miało prawa tu być. Ale ignorując przeczucie, zbliżał się coraz bardziej do serca tajemnicy. Noc po nocy eksplorował coraz bardziej zaniedbany zakątek posiadłości. Jednak największe zaskoczenie spotkało go, gdy w końcu dotarł do starego ogrodu za domem. Między niesfornie rosnącym bluszczem odkrył coś, co zatrzymało mu oddech. W centralnym punkcie ogrodu stała stara studnia. Zachęcony widokiem, Ethan postanowił zbadać ją bliżej. Głębokość studni zdawała się niewysoka, ale ciemność w niej była tak gęsta, że nawet światło latarki nie potrafiło jej rozproszyć. Zasłaniając nos dłonią przed zapachem stechlizny, Ethan ostrożnie schylił się nad brzeg, by lepiej przyjrzeć się wnętrzu. Nagle, w tej ciemności, coś złapało go za rękę. Ethan krzyknął, próbując się wydostać, ale chwyt był zbyt mocny. Gdy jego oczy przyzwyczaiły się do ciemności, dostrzegł coś, co wprawiło go w osłupienie. W głębi studni ukazało się coś, co wyglądało jak ludzka twarz, skryta w mroku. Twarz była blada i pokryta sinymi plamami, a oczy świeciły czerwoną poświatą.
Przerażony Etan wydarł się, próbując się uwolnić. Nagle chwyt puścił, a on upadł z powrotem na ziemię. Po chwili znieruchomiał z przerażenia, patrząc na tę twarz, która wydawała się patrzeć w jego duszę. Ale to nie koniec. Głos wydobył się z głębin studni, łamiąc ciszę nocnej atmosfery. Był to szept, a zarazem szept mroków, niosący ze sobą zapowiedź nieodwracalnego. Jesteśmy jednością, bluszczem i mrokiem. Nie możemy być oddzieleni. Etanowi zamarło serce. Poczuł, jak zimny dreszcz przeszywa jego ciało. Ale to nie był koniec koszmaru. Ogień pojawił się nagle na dnie studni, oświetlając wnętrze płomieniami, które tańczyły jak dusze torturowane. W świetle ognia ujrzano postać, która przypominała coś między człowiekiem a rośliną, istotę, która zrodziła się z mroku i natury, połączona z ziemią i drzewami. To nasz dom, nasza krew, nasze ciało, głos dudnił w głowie Etana, wypełniając ją strachem nie do opisania. Zrozpaczony, Etan uciekł z miejsca, zaniechując wszelkiej nadziei na zrozumienie tego, co się wydarzyło. Nie miał już sił, by stawić czoła tej przerażającej prawdzie. Od tej chwili omijał dom szerokim łukiem.